Dzień dobry, kochani. Z okazji zbliżającego się nowego roku 2023 chciałam Wam złożyć życzenia obfitości. Po prostu obfitości w każdej dziedzinie Waszego życia. Zdrowia dla Was, dla Waszej rodziny. Zaopiekowania się sobą. Spełniania własnych pragnień. Inwestycji w siebie. Nie bójcie się zainwestować w siebie. Zapiszcie się na jakieś kursy, szkolenia, może chcecie zmienić profesję. To będzie bardzo dobry rok. Chodzi o to, żeby swoją uwagę skupić na czymś innym niż to, co będzie działo się wokół nas. Bo to, co się będzie działo wokół nas, będzie miało za zadanie właśnie wywołać w nas chaos, lęk, panikę. Ale jeżeli my będziemy mieli cel, jeżeli będziemy mieli motywację, to to wszystko jak gdyby nie dosięgnie nas, nie dotknie nas. Miejmy wiarę, miejmy nadzieję i przede wszystkim postawmy na siebie w roku 2023, kochani. Życzę Wam tego z całego serca, żeby wszystkie Wasze marzenia zostały zrealizowane, żeby ten rok był dla Was rokiem zdrowia, obfitości, manifestacji Waszych marzeń. Moi drodzy, chciałam Wam także podziękować za ten rok, za to, że jesteście, że ze mną budujecie ten kanał, za Wasze komentarze, za Wasze lajki. Nawet nie wiecie, jakiego daliście mi takiego powera do tego, żeby kontynuować, żeby się rozwijać przede wszystkim. Pamiętam moje pierwsze filmy, kiedy zaczynałam, kiedy nieśmiało kładłam te karty, kiedy na temat jednej karty miałam do powiedzenia dosłownie 2-3 słowa. Ogólny był to zarys, początki mojej pracy, zdobywania wiedzy, uczenia się tych kart. Karty również uczyły się mnie, więc zbudowanie tej więzi, tej relacji z moimi kartami też zajęło sporo czasu. Dlatego dziękuję Wam za Waszą wytrwałość, za Waszą cierpliwość, kochani, po prostu za to, że jesteście. Dobrze, a teraz czas zacząć czytania na miesiąc styczeń 2023, co też robimy. Witam wszystkie osoby spod znaku byka. Zapraszam Was, kochani, na czytanie miesięczne dla Waszego znaku zodiaku na miesiąc styczeń 2023. Byczek, byczek. Zaczynamy, kochani, od ogólnej energii, potem będzie praca, finanse, miłość, związki i miłość, single. Ok. Byczek, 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 styczeń 2023. Wasza ogólna energia i wy, wasza postawa.
Byczki wyjaśniają jakiś konflikt, byczki podejmują wyzwanie i walczą. Walczą o swoje, walczą o nowe. Pokonują konkurencję, pokonują rywalizację. Zmierzają, może nie to złe słowo, konfrontują się z jakimiś konfliktami. To mogą być konflikty z wami, znaczy wasze wewnętrzne, lub konflikt z otoczeniem. Macie dość tej jakiejś sprzeczności. Tak? Macie dość sprzeczności, wy chcecie iść swoją drogą, wy chcecie się rozwijać, chcecie wzrastać, macie dość tego poczucia jakiejś niesprawiedliwości, poczucia, że robicie coś wbrew sobie lub ktoś coś robi wbrew wam, z czym wy się nie zgadzacie, a o czym dobitnie tutaj w styczniu będziecie chcieli ludziom zakomunikować. Natomiast ta piątka buław w tej talii to jest wyzwanie, które podejmujecie. Wyzwanie, które w jakiś sposób da wam rozwój, pozwoli wam na kreatywność, pozwoli wam na budowanie jakiejś swojej nowej drogi, bo potem mamy szóstkę buław i ta szóstka buław oznacza, że wkraczacie na nową, lepszą ścieżkę swojego życia. Karta głupca mówi o tym, że wy jesteście gotowi na ten nowy początek. Odważnie chcecie stawić czoła wszelkim przeciwnościom. To jest też taka karta, gdzie wy się cieszycie, że pomimo, że być może nie macie doświadczenia, nie macie dostępnych wam atutów, tak jak jest w magu, że on ma wszystko do kreowania, do budowania tutaj swojej przestrzeni. Głupiec nie ma nic, ale ma zapał, ma odwagę, ma chęci, ma ciekawość świata. Wyruszacie w nową drogę swojego życia, kochani. Wyruszacie w nową drogę swojego życia. Okej, tak to wygląda. Lecimy dalej. Byki, praca. Praca, sprawy zawodowe, byczki. Styczeń 2022, sprawy zawodowe. Kochani, ja bym powiedziała tak, że wy się uwalniacie z jakichś fałszywych relacji, z jakichś kłamstw, z jakiejś toksyczności, z wykorzystywaniem was w kwestiach zawodowych, z jakichś takich niejasnych umów, z pracy, gdzie czuliście się wyczerpani, przemęczeni, która nie dawała wam satysfakcji, tak? Przede wszystkim. I mam wrażenie, że jest tu uwolnienie się z tego.
To raz, kochani, inna sytuacja. Dla niektórych byczków może wyjść na jaw jakiś romans i na wyniku tego tutaj zawali się wasze życie rodzinne. Taka historia też się pokazuje. Co jeszcze? Jakaś ogromna presja, trudna, problematyczna sytuacja, z którą będzie trzeba się skonfrontować, a która jak gdyby zburzy wasze szczęście, wasze poczucie takiej stabilizacji. Tak? Co jeszcze? Jest tu silne takie jakieś pragnienie, motywacja do tego, żeby na przykład osiągnąć awans. Żeby zdobyć awans. I to się tutaj może jak najbardziej w styczniu zrealizować, ale jest to kosztem waszego jakiegoś szczęścia, waszego poczucia szczęścia, tak? Nie wiem, w relacji, w rodzinie, może to się będzie wiązało z tym, że więcej czasu będziecie spędzać w pracy, może wyjazdy. Jest to kosztem czegoś, moi drodzy. Ja tutaj dopytam. Moi drodzy, gdyby to leżało na pozycji finansów, to powiedziałabym, że są to łatwe pieniądze, praca, która przynosi wam szybki pieniądz, tak? Łatwy pieniądz. Bo diabeł na pozycji finansów jest dobrą kartą. Ale dopytajmy, dobra, o co chodzi z tym diabłem? No, jest tutaj, kochani, konflikt. Jest tu walka z czymś, co wam się nie podoba lub z kimś, tak? Ktoś tutaj przekroczył wasze granice. I trzeba wyznaczyć, i trzeba być asertywnym, tak? Trzeba je na nowo postawić. <coughs> To jest walka o siebie. To jest walka o siebie, ale jeżeli to nie jest wasza energia, to ktoś tutaj próbuje coś przeforsować siłą. <clears throat> Tak? O co chodzi z kartą siły? Czwórka buław, tak. Jeżeli osiągniecie awans, to będzie to poczucie bezpieczeństwa, stabilizacji, powody do radości. Mam wrażenie, że tu jest uwolnienie się właśnie z jakichś problematycznych kwestii w pracy, poradzenie sobie z czymś. I ta silna takie poczucie zdobycia czegoś, na czym wam zależy, a co najwidoczniej zdobędziecie, przyniesie wam właśnie to takie bezpieczeństwo zawodowe. I dopytajmy tą odwróconą dziesiątkę kielichów. <clears throat> Moi drodzy, jeżeli jesteście w relacjach, to tak jak powiedziałam, to co się tu w pracy zadzieje, ten awans, dodatkowe zlecenia, odpowiedzialność może zburzyć wasz rodzinny spokój. <clears throat> Przepraszam was.
Tutaj wasza druga połówka może nie być z tego zadowolona. Może nie być z tego zadowolona. Natomiast, kochani, jeśli nie o to chodzi, to tutaj powiedziałabym, że jeżeli ktoś się stara o jakąś pracę w takich, może w budżetach jakichś agencji rządowych na przykład, wiecie, takie wyższe szczeble coś, no to tutaj osiągacie tą pracę. <clears throat> To tutaj tą pracę dostajecie, kochani. Ok. Lecimy dalej. Finanse. Finanse byczek styczeń 2023. Finanse byczek 2023. Kochani, powiedziałabym, że przy tej karcie księżyca wy podejmujecie jakieś ryzyko w kwestiach finansowych. Nie wiem, czy ryzyko inwestycji, <clears throat> czy angażujecie się w jakiś projekt, czy będziecie chcieli zainwestować na przykład w pomysł swojego partnera, partnerki, tak, bo mamy tutaj króla kielichów. Jest taka jedna historia. Druga historia jest taka, że są tu jakieś obawy związane z finansami waszego partnera, ponieważ on angażuje się w jakiś projekt. W jakiś projekt, w którym ma mu przynieść jakieś dochody, tak? Kolejna historia jest taka, że <clears throat> martwicie się o swoje finanse lub o finanse swojego partnera i na skutek tego podejmujecie jakieś szkolenia, które pozwolą wam więcej zarabiać na przykład, tak? <clears throat> Co jeszcze? Ktoś tutaj może się martwić, że podjęta współpraca z jakimś królem kielichów może być jakimś przekrętem, oszustwem lub zwyczajnie boicie się zaangażować w to. Tak? Boicie się z jakichś powodów. To może być zwykły lęk przed nowym po prostu, bo trójka monet mówi o podpisaniu jakiejś umowy, jakiegoś kontraktu, jakiegoś pisma, że my się angażujemy w jakąś grupę społeczną, w jakąś spółkę, ale widać tutaj, że się boicie tego kroku. Tak? Że się boicie tego kroku. Zobaczmy. <clears throat> Natomiast, no dobra, dopytam, żeby nie wyszło, że...
O co chodzi z kartą księżyca? Król buław. Czyli podjęcie jakiegoś działania, jakichś kroków, zaufania jakiemuś mężczyźnie, jakiejś osobie w kwestiach finansowych. Napawa was lękiem, niepewnością. Być może też jakieś tajemnice wychodzą na jaw, tak? Które przekazuje wam ta osoba. O co chodzi z królem kielichów? Tak, jest nowa szansa, jest nowa propozycja albo dla tego króla kielichów, albo od tego króla kielichów. I trójka monet. Moi drodzy, powiem tak, ja uważam, że wasze tutaj obawy są kompletnie nieuzasadnione. Znaczy, ludzką cechą jest się martwić, zawsze się na początku martwimy o to, jak to będzie. Natomiast tu jest pokazane, że będzie dużo pracy, będzie dużo odpowiedzialności, tak? Ale trójka monet mówi o dobrych perspektywach, tylko trzeba się zaangażować. Jest tu pokazana szansa albo dla waszego partnera, albo od kogoś. Dobrze, lecimy dalej, kochani. Miłość. Miłość, związki, czyli byczki, które są w relacjach stałych, jakichś tam relacjach, które już jakiś czas trwają. Mogą być i krótkie relacje. Byczek. Miłość, relacja, związki. O, zakochani jesteście na maksa. No. Kochani, tutaj w związkach, jeżeli były jakieś kłótnie, spory, to ktoś tu przychodzi do was z kielichem. Jest uzdrowienie, jest przeproszenie, jest tutaj zachowanie równowagi. Ktoś się angażuje, ktoś się tutaj angażuje, ktoś chce naprawić ten związek, ktoś chce go budować. Są tu deklaracje. Ten rycerz kielichów, on jest bardzo zakochany, on jest bardzo empatyczny. On tutaj przynosi jakieś dobre wiadomości, jakieś oferty w tym kielichu. No, karta uzdrowienia, dlaczego mówię, że może chcę przeprosić? Bo karta umiarkowania często mówi o uzdrowieniu, o przebaczeniu, o tym, że coś się naprawia, coś się równoważy, tak? Czyli jeżeli były tutaj jakieś zgrzyty, to ten styczeń przyniesie wam wyjaśnienie sytuacji i to pozytywne wyjaśnienie sytuacji. Zobaczmy. Zobaczmy, moi drodzy. Tak? Może ktoś tu dla was pierścionek wykuwa, kochani, mozolnie.
Tak. <laughs> Kochani, no powiem tak, jeżeli był tutaj czyjś skok w bok, to jest uzdrowienie relacji. Jeżeli nie, to ta relacja idzie w bardzo dobrym kierunku, w bardzo dobrym. Tak, no kolejna karta uzdrowienia, czyli jednak coś było, moi drodzy, nie halo. Coś było nie halo. Jest podjęta decyzja, że się angażuję w ten związek, że chcę spróbować jeszcze raz, że zrobię wszystko, żeby to się udało. Dobrze, a teraz miłość dla singli. Miłość dla singli. Miłość dla singli. Byczki, byczki, miłość dla singli. Mhm. Powiedziałabym tak, że single tutaj się wycofują z relacji, single jak gdyby coś kalkulują, coś obmyślają, przede wszystkim skupiają się na sobie, na swoim rozwoju, otaczają siebie opieką, inwestują w siebie, skupiają się na domu, na rodzinie. Królowa Monet, tak jak i cesarzowa, mówią o tym, zadbaj o siebie, tak? Zadbaj o siebie i tutaj byczki, singlaczki to robią. Natomiast jest tu pokazana blokada emocjonalna z jakiegoś powodu, tak? Być może stoicie przed jakimś trudnym wyborem, trudną decyzją, ale wy nie chcecie tej decyzji podejmować na chwilę obecną. I na wyniku mamy ósemkę kielichów, czyli zostawiam sytuację, która mnie męczy, która mnie drażni, za sobą. Tak? Już dosyć mam tego, co było lub może tego, co jest. Idę swoją drogą, szukam nowej drogi. Ósemka kielichów jest kartą małego pustelnika, czyli byczek singlaczek w styczniu dalej sam podąża. Sam, tak? Ale jesteście tu po jakichś przejściach, o czym mówi ta dwójka mieczy, bo to jest wycofanie, tutaj jest blokada. Wy się nie chcecie otworzyć na kogoś. Może ktoś jest, dopytamy, może ktoś jest, ale wy mówicie nie. Znaczy właściwie to nie mówicie nie, wy nie mówicie nic, wy się wycofaliście, wy się wycofaliście. Pytajmy. No. Jest wycofanie, karta wisielca to potwierdza, jest zawieszenie. Nie ma podjętej decyzji, wy chcecie przemyśleć to wszystko, tak? Przeanalizować. Analiza, o tym mówią też miecze. Analiza danej sytuacji, co jest dla ciebie dobre, drogi byku, a co nie. Królowa monet, <laughs> kolejna karta wyboru, tak? Czyli tutaj singlaczek ma coś podwójnie.
Dwie opcje są. Są dwie opcje i trzeba wybrać, co jest najlepsze dla ciebie, drogi byku. Lub czy warto wchodzić w coś podwójnego. I ósemka kielichów, trójka kielichów, odchodzicie od jakiegoś trójkąta. Tak? Nie chcecie się w to ładować. Nie chcecie się w to ładować, wolicie być singlami po prostu. Ok, podsumowanie. Może też być tak, że pójście własną drogą przyniesie Wam tutaj taką satysfakcję, radość, tak? Poczucie wolności, poczucie szczęścia. Podsumowanie. Podsumowanie dla byczków miesiąca styczeń 2023. Podsumowanie. Podsumowanie dla Was. Odwrócona czwórka kielichów i odwrócona karta gwiazdy. To są jakieś, kochani, niespełnione wasze nadzieje, wasze ambicje lub ktoś po prostu ma za bardzo wygórowane ego i wy nie chcecie kogoś takiego w swoim życiu. Rysuje się tutaj karta wodnika, ale nie musi być. Wy tą propozycję odrzucacie, tak? Wy ją odrzucacie. Prawdopodobnie, kochani, odrzucacie tą propozycję, bo ktoś, nie wiem czy wy, czy ktoś z waszego otoczenia, za bardzo skupiał się na sobie, za bardzo skupiał się na rzeczach błahych. Być może tutaj też jest zmiana jakiegoś nastawienia, bo wy tutaj rozumiecie, że postawa takiego ciągłego życia jakimś marzeniem nieosiągalnym nie ma sensu. I tutaj zaczynacie dostrzegać to, co jest wokół was. Bo ta czwórka kielichów często mówi o tym, że my gdzieś tam wodzimy oczami, szukamy nie wiadomo czego, a tak naprawdę mamy to w zasięgu ręki. No, król kielichów, czyli dojrzewacie emocjonalnie do tego, czego pragniecie, czego chcecie i do tego dążycie. Lub chodzi tutaj o tego konkretnie króla kielichów, tak? I to on właśnie w tej odwróconej gwieździe skupiał się za bardzo na sobie i wy mówicie nie, dość. Dziękuję. Okej, kochani, ja wam życzę cudownego stycznia, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam ciepło.